Siemaneczko, moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z moim pierwszym vlogiem! Tak, jest to mój pierwszy vlog i dzisiaj nagrywam dla was z wynajętego domku, który wynajęliśmy razem z moją babcią. I właśnie w tym domku będziemy mieszkać. Jesteśmy w Racławicach Kościuszkowskich. Już wam ten domek pokazuję. Chodźcie, to wam pokażę. O Jezus, poczekajcie. Tam jacyś wariaci idą, ale on tak wygląda. Tak bramka wygląda. Tak wygląda on spoza bramki. Tak wygląda domek. No. I ogólnie to mieliśmy mieć w Dosłońcu, ale w Dosłońcu okazało się, że jest koronawirus. No i niestety w tym domku nie możemy wynająć, ale wynajmujemy teraz na 2 tygodnie w tym domku, więc potem wam domek pokażę, a pierw pokażę wam podwórko. Jestem tutaj z moją babcią. No. Ja już byłam w tym domku, ale nie byłam jeszcze na górze, więc moja reakcja gór będzie mega szczera. Więc tak, tutaj mieliśmy mieć basen. Tylko że basen jest z jakimiś glonami. Właśnie tutaj wodę wylewamy, no i będziemy nalewać nowej. Nie sądziłam, że będzie woda z glonami, ale cóż, jak się nie sądziło, to się tak zrobiło. Więc no, podobno jest tutaj jeszcze trampolina, ale niestety trampolina jest na rozłożona i nie ma jak jej rozstawić, nie ma jej tutaj w ogóle, ponieważ ona tam była już przewieziona do słońca. No niestety tak, ale mamy tutaj trzepak, czyli możemy tańczyć. Uuu, ludzie, ale bym spadła ogólnie, klapki sobie nowe kupiłam w CCC M1 za 29,99, jest to nawet rozmiar 36, 37, 35, więc tak, wpadajcie tam i tak, no XD, dobra. No i teraz ogólnie tak wygląda to całe podwórko i teraz pójdę wam na górę pokazać, jak to podwórko naprawdę całkiem wygląda. Zastanawiam się, czy może was tak tutaj nie wsadzić, ale chyba was wsadzę inaczej. I poczekajcie, chyba was tak wsadzę. O nie, jednak was nie pojedziemy statkami, bo nie dam rady, ale tutaj mamy chlewik. Więc tutaj wam również pokażę. Znaczy tutaj jest takie pomieszczenie w gospodarce, a krowy są tam na tamtym podwórku wpuszczone, no a potem będą tutaj, tylko będziemy musieli troszkę tutaj ogarnąć. Więc poczekajcie, bo mi ktoś tutaj głowę zawraca, bo ktoś do mnie pisze, a zamknij się, chlewiku, nie chce się zamknąć chlewik. Oh!
Spokojnie, Kruszwilka, uda ci się to zamknąć. Nie uda ci się. Chociaż w końcu się udało. Dobra, więc teraz... Wow, już uwolniłam. Więc teraz pokażę wam tutaj górne pole, które mamy. Ogólnie tu mamy wielkie kretowisko, więc... Pum! Aha, no spoko. No, tutaj mamy drabinę. O, i pokażę wam może też huśtawkę, ponieważ mamy taką mini huśtawkę na drzewie. Tutaj się wkłada nogi i... O, wow, muszę sobie przyłożyć nogę. I wam pokażę tutaj, jak się huśtam, choć to mi się strasznie będzie wrzynać. Ale uwaga. O, ja pierdzielę. O, ja pierdzielę. Ale się bym się wywaliła. Patrzcie na to jeszcze raz. Wow. O ja Jezus. Dobra, może ja odłożę tą huśtawkę, ponieważ ja na niej wolę się nie huśtać. Znaczy taki <laughs> sznurek, tak jakby XD. Aha. Więc dobra, kochani. O, tutaj macie całe pole. Calusieńkie mamy pole. Calusieńkie. Calusieńkie pole, więc no. Mamy maliny, pomidory i tak dalej. Więc może teraz, kochani, pokażę wam coś innego. Pokażę wam moją jazdę, jak ja jeżdżę na moim rowerze, więc w sumie teraz idę się z wami przejechać po wsi. No i pokażę wam też połowę domu, a raczej dół, ponieważ idę teraz do domu przygotować sobie jakąś pyszną kolację. Więc idziemy do domu. Ja bym w sumie na kolację przygotowała chyba to pesto, albo makaron z pesto, albo jajecznicę, więc chyba przygotuję jajecznicę, bo nie mam ugotowanego makaronu, a jajka zawsze mogę zrobić, więc chyba jajecznicę zrobię. Więc tak, otwieram drzwi. Tak wygląda ten domek. No i na razie idziemy do kuchni i będziemy robić pesto. Tak, będziemy robić pesto. Boże, nie pesto, tylko chyba jajecznicę. Ogólnie tutaj wygląda nasza lodówka. Wow. Jezuniu, ale się przestraszyłam. No bo patrzcie, czekajcie, patrzcie. Zamykam. Patrzcie, otwieram. Tam się światło jakby zgasło, więc ja chyba na piątkę muszę przestawić mrożenie, bo tu się wszystko zamrozi. Albo gratkę bym sobie w sumie wypiła. Albo zrobię właśnie pesto. I mi się wydaje, że zrobię pesto. Tak.
Zrobię... Nie zrobię. Nie no dobra, zrobię jajecznicę. Więc biorę jajka. Biorę dwa jajeczka, ponieważ będzie z dwóch jajek. Tutaj oczywiście je zaraz rozbiję na patelnię. No i będziemy robić jajecznicę, więc Wam po prostu jakby pokażę, jak ja to robię. Pokażę Wam, czy się opłaca robić jajecznicę, czy lepiej zrobić na przykład jakieś pesto, czy coś tego typu. Więc pierw jajka idą do umycia, no i zaraz do Was wracam. Dobra, na początek na nierozgrzanej patelni po prostu jakby rozmieszam to jajko. Oczywiście nie wiem, jak Wy to robicie, ale ja jakby robię to razem z białkiem i razem z białkiem to rozmieszuję. I po prostu ta jajecznica od lat wychodzi. I wychodzi mi właśnie z żółtkiem i z żółtkiem, <laughs> tak, z żółtkiem i z jajkiem. Z żółtkiem i z białkiem, a też dużo osób mi mówiło, że się robi z samego jajka, bez żółtka, ale ja myślę inaczej, ja myślę, że się robi z jajka i z żółtka, no po prostu ja tak robię i mnie jest tak po prostu dobrze. Więc no. Mieszu, mieszu, mieszu. I idę Wam pokazać, jak już będę gotowa. Jeszcze dodam do tego mleka sojowego, bo ja zawsze do jajecznicy dodaję mleka sojowego, polecam, bo wtedy wychodzi bardzo dobry smak. Jeśli ktoś jest wegetarianinem bądź weganem, to jeżeli ktoś jest weganem, to polecam mleko sojowe, bo jest naprawdę dobre do jajecznicy, więc no. Zaświecę sobie tutaj światło. A dlaczego to światło nie świeci? Aha, bo nie jest podłączone, więc no spoko, ale dobra. Jak ja już dodam tego mleka, usmażę jajecznicę, no to do Was wrócę. Okej, kochani, ja do tej jajecznicy jeszcze...
Ale to trzeba
No i
mieć obie ręce.
ja do tej jajecznicy dodałam jeszcze szyneczki. No i teraz właśnie tutaj czekam, aż ona się zetnie. Mieszam tutaj, żeby mi nie przywarło, kochani. No i co? Będzie na pewno pyszna jajecznicka, jajeczniczka, a nie jajecznicka, ale dobra. Po wiejsku się w sumie mówię jajecznicka, więc dobra. Może jak ja już skończę robić tą jajecznicę, no to do Was wrócę. Moja jajecznica wygląda tak. Ona jest już gotowa. Więc teraz tą jajecznicę przełożę sobie łyżeczką oczywiście na talerzyk tyle, ile zjem. Więc tutaj przekładam.
Przekładam ją w małych ilościach, ponieważ no, nie jestem w stanie w jednej ręce trzymać kamerę, a w drugiej ręce po prostu, znaczy i w jednej ręce trzymać telefon, a w drugiej ręce tutaj jajecznicę nakładać, więc no, ja tyle myślę, że powinnam zjeść. Biorę sobie widelec, kochani. No i idę jeść jajecznicę, ponieważ ja myślę, że jajecznica to jest taki bardzo fajna, bardzo fajny posiłek.
Bez tego.
Myślę, że jest ona gotowa na śniadanie, na kolację itd. Więc naprawdę polecam. No i co? Próbujemy. Próbujemy jajecznicy, czekajcie. Próbujemy. Bardzo pyszne. Pyszna szynka, pyszne wszystko. Jeszcze tutaj sobie to posolę. No i nie no, żartuję. Ja nie solę <laughs> jajecznicy. No i będę szamać, więc jak już zjem, no to do was wrócę, bo nie mam co was zanudzać moim jedzeniem jajecznicy, bo jest naprawdę dobra. Oglądam jakiś film. No i będę wam dalej transmitować mój koniec praktycznie tego dnia, więc no, miam, miam. Okej, kochani, ja już zjadłam moją jajecznicę i po prostu jest taka przykra sytuacja, bo ja w ogóle nie czuję prawej strony zębów, totalnie nic, po prostu Jezus, ja się przestraszyłam, bo nie wiem, czym to jest spowodowane, ale po prostu nic nie czułam. Teraz czuję, ale przed chwilą nic nie czułam. Więc no, ogólnie to tutaj sobie schowałam moje słodycze, żeby babcia mi ich nie wzięła. No i może teraz przyjdzie czas na pokazanie wam domku, ponieważ zaraz będę się już przygotowywała do spania, no i tak dalej. Więc tak. Tutaj mamy salon. Wygląda on tak. Ok, teraz przechodzimy do pokoju, tak zwanego pokoju gościnnego. Ten pokój jest wystarczająco ładny i fajny. Tutaj zostały pozostałości po starych gościach tego lokalu. No niestety nic nie pozabierali. No ale cóż. Tam są nasze walizki, tam jest okno. Naprawdę bardzo fajnie. Teraz przejdziemy do strefy łazienkowej, czyli do tak zwanej strefy A. Tutaj jest cała łazienka. Mam fajną bluzkę, znaczy taką jakby sukienkę.
Tutaj jest oczywiście wanna i wow! Ej, tu jest kabina prysznicowa, nie widziałam jeszcze tego. Tutaj jest taki jakby hotelowy, bo to jest jakby taki hotelik. Szampon, tutaj mamy gąbki, jakiś ten prysznic i tak dalej. Tutaj to wszystko, to jest hotelowe, to również jest hotelowe, to również jest hotelowe. Wszystko tutaj jest hotelowe, ręczniki również, więc bardzo fajnie. Najfajniejsze jest to, że jest szampon, którego ja używam na co dzień, więc bardzo fajnie, tylko że ja używam do włosów naturalnych, a nie do włosów tłustych, ale też może być. Więc może ja to tak zamknę, poczekajcie. Czy to się w ogóle zamyka jakoś? Tak, powinno się to chcieć zamykać. Tutaj się coś stało i to się nie chce zamknąć. Czekajcie, jakbym od tej strony to zamykała. To chyba się coś nie chce zamknąć, ale czekajcie. Dobra, zamknęło się, więc tam gaszę. Wow, fajnie, bo jak na przykład zgaszę tu, to zobaczcie, tam nadal się świeci. Zgaszę tam, a tu nadal się świeci, więc to jest fajne, fajne. Teraz pokażę Wam toaletę. Tutaj jest taka mini toaletka.
Zaczynają też
Tam mamy zejście do piwnicy, które ogólnie zejście do piwnicy i górę pokażę Wam w jutrzejszym vlogu, ponieważ jutro też będzie vlog. Więc wyczekujcie jutrzejszego vloga, a dowiecie się, co tam jest. Teraz tutaj mamy kuchnię, tutaj moja babcia rozmawia.
trochę też jest, no trzeba pozrywać.
Tutaj mamy taką skromną, bardzo fajną lodówkę z wyposażeniem.
A zobaczymy, co czy się zrobi jakiegoś soku, czy tak zasypać cukrem.
Tutaj krzesło, tutaj nasz wózek i tak dalej. Moje gacie, pozdro, nowe kupiłam. Tutaj mamy okno, mamy taki ładny widok.
A pan co robił dzisiaj?
No, tutaj mamy herbatkę, tutaj ogólnie mamy kuchenkę też.
Aha.
Pokażę Wam to, tutaj się świeci, a tutaj wieje wiatrak, a tu
No właśnie.
również wieje wiatrak. Więc polecam kuchenka. Tam mamy piekarnik i mamy piekarnik podwójny, czyli tutaj możemy coś piec, a tutaj może być taka i na dole mamy tak zwaną chłodziarkę.
To taka większa. No tak.
Więc no, naprawdę fajnie. Tutaj jest soczek, tutaj będę robiła sałatkę zaraz, taką mini, mini wegę.
A no tak.
Więc no, tutaj mam już przygotowaną sałatę, z której będę robiła właśnie sałatkę pekińskiej.
No tak. No, u mnie była te białe popierówki, ale już
Mini wege sałatkę.
trochę zerwałam, jakby zrobiłam.
No a teraz jeszcze wyjdźmy na pole. Tutaj górę Wam jutro pokażę. No a teraz jeszcze wejdźmy na pole, ponieważ mam Wam coś do pokazania. Ja już będę powoli kończyła tego vloga, tylko pokażę Wam jeszcze, jak już idę spać i tak dalej, ponieważ ten vlog będzie tak trwał chyba 17 minut gdzieś tak, ponieważ nie chcę wykorzystywać całego limitu, więc ogólnie chciałam Wam również powiedzieć, Że tutaj mamy garaż i fajny mamy garaż, bo mamy przejście przez garaż tam. Ale garaż również pokażę wam jutro. No a teraz jeszcze chciałam wam coś powiedzieć. Czyli chciałabym wam dopowiedzieć, że ogólnie położę sobie tak tutaj telefon, kochani. I ogólnie będziemy jechać w taczkach, więc no, o, jedziemy. O dobra, jednak nie będziecie jechać w taczkach. Motor jedzie jakiś, zobaczycie, zobaczycie. Napiszcie w komentarzu, czy zobaczyliście ten przelatujący motor. Jeżeli tak, to wygrywacie, kurde, nie wiem. Pozdro ode mnie na MSPXD. No, oczywiście wylosuję tylko jedną osobę, która dostanie pozdro i dodanie do znajomych. No i oczywiście jakiś unikacik na mój segment. Więc no, ja już może pójdę do domu. No i kochani, ja już idę się umyć. Pokażę wam moją stylówkę. Napiszemy, pokażę wam, co kupiłam. No i będę zakończyła tego vloga, ponieważ ja już będę się kładła spać. Więc zapraszam was w tle, kiedy pokażę wam moje ubrania. No i to będzie moja stylówka na jutro, czyli taka bluzeczka i albo takie fioletowe spodnie, albo krótkie spodenki. Ta bluzka jest z Ameryczki, kurde. Ona jest z Betty Win, a to jest z... Boże, czekajcie. A to jest z Ham and You, więc polecam, możecie sobie taką stylówkę kupić. I ogólnie czytałam ostatnio bardzo fajną książkę o balkonie całym w kwiatach. Tutaj zobaczcie, mamy tutaj kalendarz prac przy uprawie roślin balkonowych. I ja ten kalendarz wykorzystałam sobie do po prostu jakby samego, jakby do samego, zobaczcie, tutaj sobie wykorzystałam ten kalendarz do pracy, które muszę zrobić. Nie tylko na ten, nie tylko na kwiatki, ale wykorzystałam sobie to, co muszę zrobić, kiedy muszę iść do sklepu i tak dalej. Te plusiki są zaznaczone, kiedy musimy coś zrobić, a te niebieskie, kiedy nie musimy czegoś zrobić. Więc no, myślę, że jest to też fajny kalendarz, więc polecam, jeśli ktoś chce taki kalendarz, to zapraszam do mnie XD. Więc no. Ja teraz, kochani, będę się szła myć, będę myła zęby, wezmę prysznic, no i ja do was wrócę. Wow, ładowarki jeszcze nie dołączyłam. No i ja do was może wrócę, jak już będę się kładła spać, ponieważ jestem już bardzo zmęczona. Więc no, zamykam balkon, zasuwam zasłony. O, wow, patrzcie, tutaj mamy jeszcze światełka, tam na balkonie się świeci. Zasuwam zasłony. Tutaj tą zasłonę również zasuwam. Tutaj zasunę od boku, wiecie, o co chodzi, bo ja już zasuwam zasłony.
No, dobra. Zasłony oświecone i idę spać. Więc jak już będę się kładła, to do was wrócę. Dobra, kochani, dziękuję wam za oglądanie tego vloga. Jest godzina 23:42, a ja już się kładę do spania, więc mam nadzieję, że vlog wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji na kanale i widzimy się już w jutrzejszym vlogu, więc bajo!